Że przy okazji na trasie wyścigu pojawił się Marcin Wrona, najmłodszy z zawodników.
Do tego, a będzie miło zarówno dla nas jako kibiców.
Fajnie było. Dojechaliśmy tam parę razy było.
Nie.
No więc pierwszy dzień, pierwsza eliminacja w ogóle rozpoczęła się dla mnie bardzo dobrze. Pierwszy podjazd treningowy wygrałem, chociaż to żaden odnośnik, jeśli chodzi o jazdę, no bo to się po prostu wszystko zaczyna. Natomiast drugim podjazdem już wiedziałem, że mogę powalczyć o te najwyższe lokaty i no się po prostu spiąłem i zrobiłem wszystko, żeby być na podium. Jestem bardzo zadowolony z tego, co się wczoraj wydarzyło, ponieważ no konkurencja była bardzo silna, bardzo, bardzo liczna. No a ja po takiej przerwie nie spodziewałem się, że mogę tak szybko pojechać. No wczoraj byłem drugi, najlepszy czas jaki zrobiłem to było 2:56, także całkiem obłędny czas <laughs> jak dla mnie. No właśnie nie chciałbym się bardzo nakręcać, bo wiem, że można głupotę jakąś zrobić. Pojadę swoje, nie będę się tam bardzo spinał. Auto wiem, że ma jakiś potencjał, jeszcze nie jest wystrojone do końca, bo nie byliśmy w ogóle na hamowni. Także jak to wszystko podopracowujemy, to myślę, że będzie jeszcze szybciej. No, sobota jak najbardziej udana. Drugie miejsce w klasie, bardzo mocna konkurencja i no i wszystko na plus tak naprawdę, no bo no Bartka i tak nie przeskoczyłbym, bo jest bardzo szybki, a następny był dosyć sporo daleko, także jestem zadowolony. Natomiast dzisiaj no nie poszło już tak jak trzeba, dlatego że nie mam opon, po prostu nie mam deszczowych opon takich jak trzeba. Jechałem na zwykłych seryjnych oponach i no i po prostu dostałem bęcki takie, że Że spadłem na czwarte miejsce, ale to nic, bo byłem drugi, ale to nic, zawody były bardzo fajne, także jestem bardzo zadowolony.
Chwila dla fotoreporterów.